Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Jak się patrzy. Dzisiaj najmocniejsza hulajnoga, jaką do tej pory testowałem, czyli Hiley Tiger King. A zaczniemy standardowo od podestu. Podest Hiley Tiger King. W tym podeście mieści się bateria 26 Ah. Podest ma tutaj taką fajną gumę, która sprawia, że nie ślizga nam się stopa. Co ciekawe, w końcu mamy też gumę na podnóżku. Zupełnie inna stopka niż do tej pory. Tak wygląda. Oczywiście dwa porty ładowania, zakręcane, szczelne. Hulajnoga jest wodoszczelna. Co prawda nie jest to IPX7, ale wystarczy. Jak już wspomniałem, jest to najmocniejsza hulajnoga, jaką miałem do tej pory na testach. Jest to hulajnoga stricte terenowa, przeznaczona do jazdy w terenie, o czym świadczą te 11-calowe terenowe opony bardzo agresywnym bieżnikiem, bezdętkowe, szybką możliwością demontażu. Tublesy to są oczywiście rozkręcana felga, więc bardzo szybko możemy wymienić sobie oponę. Tutaj mamy te złączki, które też nam umożliwiają swobodne rozkręcenie i zdjęcie po prostu koła całego. Silnik 1500 W z przodu i z tyłu, w szczycie 2000 W, co daje łącznie 4000 W, czyli jest masakra, jak do tej pory. Nowiutkie głośniki, plastikowe takie, wyglądają na solidne. Tutaj tak samo. Ten jest dosyć wysoko umiejscowiony względem opony, ten natomiast dosyć nisko. Hamulce wiadomo, hydrauliczny nut, tak jak w każdym Tigerze. Amortyzacja oczywiście z regulacją odbicia z przodu i z tyłu. Jest to hydrauliczna amortyzacja. Co ważne, napięcie 60 V, o tym nie wspomniałem, 60 V i 26 Ah bateria, to już jest coś. Światło z tyłu oczywiście jest czerwone, z przodu mamy też lampę. Przystąpimy teraz do mierzenia. Zmierzymy sobie podest i wysokość kierownicy. Może zacznijmy od wysokości kierownicy, od podestu. Będzie łatwiej mi tutaj to zrobić. I mamy tutaj około 100 cm, czyli całkiem spoko. Sprawdźmy zatem szerokość podestu. A szerokość, moi drodzy, to 20, tak, no 20, około 20 cm. Długość podestu to 60 cm. Podnóżek ma 13 cm. Za chwilę zademonstruję Wam jeszcze nowy mechanizm składania. Ok, moi drodzy, jak powiedziałem, tak zrobię. Nowy mechanizm składania. Mamy tutaj taką śrubę. Jest taka śruba, którą odkręcamy w pierwszej kolejności.
Następnie odblokowujemy. Tylko jeszcze, o, dopiero teraz mogę. Odblokowujemy teraz i wysuwamy tą śrubę. Mam nadzieję, że będzie widać. Wysuwamy śrubę i w tym momencie oczywiście wysuwamy tą śrubę i możemy sobie złożyć hulajnogę. Tutaj mamy ten hak. Zaczepiamy o hak i w tym momencie, o, trzeba to dobrze zrobić. Dobra, i w tym momencie, proszę Państwa, 40 kilo możemy sobie przypakować. I identycznym, tylko w odwrotnej kolejności. Zobaczcie, teraz sobie tutaj zamykamy. Musi tutaj złapać mechanizm. I teraz musimy jeszcze tutaj dokręcić. O, teraz, dobra. O. I teraz sobie dokręcamy. I mamy gwarancję, że tutaj się nic nie stanie i hulajnoga nam się nie złoży podczas jazdy. Ok, moi drodzy, przejdziemy teraz do omówienia kierownicy. Na kierownicy standardowo to, co w Hiley Tiger, tutaj nowością jest nowy wyświetlacz, o tym za chwilę. Więc zobaczmy, co my tutaj mamy. Panel sterowania wyświetlacza. Tutaj możemy włączyć przyciskiem OFF, ale tutaj bez karty NFC tego nie zrobimy, więc musimy przyłożyć sobie kartę NFC w tym miejscu mniej więcej i załącza nam się wyświetlacz, na którym od góry zacznijmy. Jest pokazany procent naładowania baterii, następnie mamy prędkość, bieg i tutaj moc podczas jazdy. Tak jak w poprzednich Tigerach, drugi silnik włączamy sobie przyciskiem plus. Tutaj nam się sygnalizuje pojawieniem takiej właśnie oto ikony. Szczegółowe omówienie wyświetlacza będzie oczywiście w innym odcinku. Tutaj tak pokrótce Wam tylko mówię, co mamy. Światło przednie. Od razu włącza nam się tutaj dioda LED. Kierunkowskazy też są sygnalizowane diodą, że są włączone. No i klakson, posłuchajcie. No taki elektroniczny, wiadomo. Dam jeszcze, że oświetlenie włączamy. Także M-ką włączamy oświetlenie. Zobaczcie. Podescie, panele boczne, no i światło tylnie też się świeci. I tutaj dwa jeszcze pomocnicze. Tak to wygląda.
Hamulce, nut, przodu i z tyłu, manetka. Na pierwszym biegu właśnie chciałem Wam to pokazać troszeczkę tutaj. Jak przytrzymamy sobie pierwszy bieg, to ona rusza z opóźnieniem, ale rusza. O, zobaczcie, dopiero teraz. A na drugim biegu tutaj Wam też zademonstruję. Od razu startuje. Na tym podstawowym panelu przyciskiem M możemy sobie zmienić poszczególne parametry, jak na przykład godzina, całkowity przejechany dystans, moc, aktualna temperatura, jak widzicie jest 5 stopni Celsjusza, ale świeci słoneczko, więc jest dużo cieplej. I trip oczywiście, czyli przejechany dystans od włączenia. Tylko jak coś się nie zgadza, jeżeli chodzi o ten parametr. I pokrótce tak to wygląda. Wielkie dzięki za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli Wam się podobał, to oczywiście klikajcie w kolejny, który właśnie Wam się ukazuje, a ja zapraszam na kolejne filmy, na których będę testował dobitnie tą oto hulajnogę Hiley Tiger King, więc zapraszam, oglądajcie, bądźcie ze mną, hej! Pojeździmy sobie trochę po piachu. Czemu nie? No tak, nie włączyłem drugiego silnika. Powtórzymy to w takim razie. Dobra, teraz mamy dwa silniki. Jak widzicie, jedzie!